Właściwości. Chcemy Focusrite'a, dobrze, dziękuję bardzo. I właściwości domyślne też Focusrite, dobrze.
Jest y, pająk.
Nie zrobić.
O właśnie, macie piasek?
Zaskak- zaskakujące po prostu są ten.
Weź podeślij link do tego.
Właściwości. O Jezu, dziwnie się słucha swojego głosu na tym, ja pitole.
Twoja mama.
Podeślij linka do tego.
Czekaj, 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 czekaj. Mhm. Zobacz, czy to działa.
Co to za link?
Uhuhuhu. Nie ma mowy.
Nie no, znowu mi wyszedł jakiś...
Działa ci, Bartek?
Co się w ogóle za linka?
No, czekaj.
No przestań, żeś dał linka do transmisji z szesnastego czerwca dwa tysiące czternastego.
Co ty pieprzysz? X D. Kilo przeklęty.
To za chęt.
Nie no, masz.
Pająkor do mnie idzie, pająkor idzie. Mi wpieprza się do domu. Ty chamie, wypieprzaj.
Dobra, strefa, gościu. Haha, zabity.
Wszystko ci chodzi, prawie.
Hmm?
Wszystko ci chodzi prawie.
Dobra, tak, tak, tak. Tak.
Sia, bebe.
Dobra.
O, to jest lazuryt. O, no jak słodko.
Czemu nie rozwijacie swojego domu?
Bo na razie siedzimy w kopalni? Y?
Po co w tym momencie budowanie?
Zbudowałem prowizoryczną chatę tam, gdzie były po prostu skrzy-, skrzynki są.
Nie wiem, moim zdaniem dom to...
Dom jest podstawą, ale, na, ale żeby zbudować dom, potrzebujesz surowców.
Na przykład mój, mój dom jest łatwopalny.
Da.
Gdzie się odpalał stream?
Ty. Yy, musisz tak jak dodajesz film. Jest coś tak jak dodaj film, albo rozpocznij transmisję na żywo, no.
A, dobra, wiem.
I tam trochę jest tego robienia, tylko potrzebujesz O B S i w ogóle wszystkiego, nie? O cholera, kolejny emerald, to jak super.
Co by tutaj... Godzinę temu szyłem sobie Esperal.
Mhm.
Godzinę temu szyłem sobie Esperal. Dobra, ma ktoś drewno?
Idź sobie zebrać, mordo, bo ja to nie mam.
Bo trochę za dużo mi się zrobi.
Ja wychodzę na powierzchnię, bo muszę te rzeczy pochować.
Tak, tak. Dobra, i di- dirta biorę. Ja zawsze biorę.
Jak kopię diamenty. Kilof przeklęty. Właśnie, macie jedzonko. Czy mam se tam zrobić?
No, no nie za bardzo, wiesz? Ojoj, zauważył mnie.
To. O, dawaj, ja, ja go tutaj rozwalę.
No to sobie go rozwalaj.
Czekaj, nie, on, on tu przyjdzie. Kochasiu, chodź tu. Dobra.
Ale po co go wybuchałeś? No nie musiałeś.
Ech.
Proszę, dziękuję bardzo. I...
Jaką ty masz nazwę kanału?
Czy mam se tam zrobić?
No nie za bardzo, udostępnić linka.
Tak.
Chodź tu, chodź tu, kochasiu, rozwal.
Ojoj, zauważył mnie.
To. O, dawaj, ja, ja go tutaj rozwalę.
No to sobie go rozwalaj.
Świetnie, nie, on, on tu przyjdzie. Kochasiu, chodź tu. Chyba ja mam dwa serca. Mam jedno serce.
Kochasiu.
Mu, mu.
Wiesz, że cię słychać tylko na lewej słuchawce.
Tak szczerze?
Bo ma dźwięk y, mono.
Najlepsze jest to, że ten... Yy, że wszystko działało mi normalnie wcześniej. Jezu.
Mam cię nauczyć, jak robi się live'y?
O, przyszedł.
O, no, przyszedł.
Co? Wycisz się na YouTubie, bo będziecie słuchać razy dwa.
No i spoko, ale mi chodzi o coś
Ten klocki, ten klocki tam do...
takiego, bo raz mi się kiedyś udało ustawić to, żeby to nie było mono.
No, słychać cię tylko na lewej słuchawce.
To, a, bo ty masz dźwięk, dźwięk stereo, to to się...
Lepiej?
Dziękuję ci bardzo. Bo nie pamiętam, nie, właśnie nie pamiętam, jak się to robi.
No i ten kloc może być nawet.
Ustawiasz tutaj, żeby było mono po prostu.
No i zarąbiście. Już jest lepiej?
Ja pierdzielę, co to tak ludzi?
O, tego jak lepiej.
O!
Wchodził i od razu zaczął go logować.
Co to takie rozwarstwienie ludzi?
Weź się chwilę w ustawienia obrazu wejdź.
A no nie wiem.
Wiesz, koronawirus jest.
Bo jedni grają w Lola, nie, i drudzy tam sobie
Aha, okej.
Wejdź w O B S na chwilę jeszcze.
siedzą po prostu sami. Co?
Wejdź w O B S na chwilę. Ustawienia weź. Obraz. Co ty tu masz? trzydzieści sześć próbki, no to co ci tak ten skaluje strasznie? Odświeża ci strasznie obraz. Look at this.
No, że masz podgląd do mnie.
Właśnie tak patrzę, kurde, ty, ty, ty coś źle ustawiłeś.
A po prostu tylko tego mono, to, to nic nie było źle ustawione. Ja już to kiedyś konfigurowałem.
Znaczy, nie wsłuchiwałem się, więc jakby nie ma różnic. Poza, poza tym to ma tylko jeden, jeden głośnik, tak? Nie dwa.
Już wszyscy są?
No.
Ponury proboszcz.
Widać rozmycie. Straszne.
Mhm.
O! Hmm.
Dobra.
Będzie słychać razy dwa. Nie rób tak. U.
To jak fajnie.
Się zmyć. No. Tak jak już mówiłem. Ty, bo ci laguje strasznie. Eee, czterysta. Weź ustaw kilobajty na sekundę na sześć tysięcy, bo to jest za mało.
Czyli to było.
Wyjście i z, z czterech tysięcy na sześć ustaw. No i zarąbiście. Ja streamuję na, na siedmiu, bo po prostu na YouTube, na YouTubie to jest po prostu wszystko za mało.
Nie pamiętam, że to kiedy...
A internet powinien wytrzymać.
Biały?
No, a co? No tak zapomniałem. No co jest?
Weź się ich spytać, czy oni chcą w końcu tego Selgrosa jechać.
Dobra, czekaj za chwilę.
To byśmy może wtedy zrzutkę zrobili, to się P S C weźmie za dwie dychy i do
Nie wiem, czekaj chwilę. Yy... A do którego? Do Kukieza i ten? Chlika?
No a do kogo?
Ja myślę, że jeszcze do Adama.
Możesz i do Adama.
Yy, siema chłopaki.
E, z taką... Siema, rozmawiamy o sprawach miłosnych, w sumie ty możesz siedzieć. Chyba że masz
No to...
Ty możesz zostać.
live streama.
Ale...
Czy, czy ty masz live streama w tym momencie?
Yy, tak, ale te szybkie pytanie.
Siema.
No bo, szybkie pytanie, bo...
Kurwa.
Yy, ten...
Ja pierdolę, kurwa.
No mów szybko, kurwo.
No.
Do Selgrosa chcecie jechać?
Teraz?
Kurwa mać, gościu.
Nie teraz, może za jakąś godzinę.
Nie wiem, muszę się starego spytać, czy mogę z domu wyjść.
Na razie nie planuj, gościu. Idź, idź tam na górę.
Ale tak no kappa, bo wcześniej powiedział, że mam siedzieć w domu.
Idź tam na górę robić live streama.
<laughs> Ale przyps.
Co?
Yy, Chyliński powiedział, że nie wie, zależy czy mu stary po, yy, pozwoli.
Ale przy, przyps był niezły, bo tam wbijam takie, tu rozmawiamy o sprawach miłosnych, a to wszystko jest na live streamie.
No i co? Jezu, znowu tej piczy gadają. Minecraft jedyna miłość. Nie, ale teraz tak na poważnie mówię.
O blisko.
Byśmy najwyżej wyszli, zrobili zrzutkę, dokupili.
Wiesz, mi wystarczy, żeby, żeby podał yy, ktoś po prostu mi kod blik, ja bym doładował za piątaka. I już mam półto, półtora.
No to tak czy siak jest mało.
Co?
Opóźnienie jest dziesięciosekundowe około. Można go zmniejszyć, jeśli
Jestem!
No po co?
Ach, dobra.
Po co, bo się psuje mi oko. Poza tym dlatego mam dwa monitory, żeby tam był czat. A tak go nie widzisz, a jak ci napiszę na przykład kizi w oko, no to...
To jest trudno.
A bym sobie tak z półpłytek fajnie zrobił. O no. Pół serduszka mam, fajnie. Idę dołożyć itemki.
No to tam się na górze buduje.
Ja.
Ale na tamtej górze naprzeciwko nas, nie tutaj z tyłu.
A to nie wiem. Dobra, ja się idę. Z... Chcesz, mo chcesz moje ten?
Matrix? To ty tam się budujesz na tej górze?
No gdzie? Przecież w kopalni siedzę.
A, coś źle działa.
No, specjalnie. Ej, bo jestem na... Ej, bo jestem w innym miejscu.
Bo się nie przespałeś.
No bo nie mam łóżka.
O, znalazłem nasiona arbuzy i buraków, ale super.
O, dzięki. Wszyscy expa.
Masz, ma, masz jeszcze na buraka?
Tak, bo znalazłem skrzynię w kopalni.
A toż to. To zaraz, ja zaraz zrobię farmę jakoś.
O, nice. Ale to wszystko będzie, to robimy komunizm? Bo w Minecrafcie komunizm działa.
Nie.
Czy ja zosta... Oh god fucking damn it, muszę wracać.
To co, oni obąkowi.
Te.
Niech dadzą już dziewczynie spokój, jeszcze ją doprowadzą do pierdolca.
To znaczy teraz, teraz ona go zlewa.
Aha.
Elegancko.
Co? Co się dzieje?
Trzeba mi budyń stygnie. Mm. Mm-mm. So good and tasty.
Dobra, powinno wystarczyć. Dobra. Mamy sobie tutaj. Kurwa.
Tak, Liński zabrał wszystko.
Diaksy!
O Jezu, no. Miało nie być takiego szybkiego zbierania.
Ale to Bartek, przecież tu siedzimy z jakieś pół godziny, mordo, to chodzi po pięciu minutach wkopywanie się na siłę.
No ale... Ja buduję Hawirę ca...
Na po chuja Hawira po pięciu minutach gry. Hawirę to się buduje, jak nie masz gdzie itemów trzy.
A nie będę jak jakiś wieśniak mieszkał kur... w ziemi.
Po prostu nie umiesz zbudować sobie no.
Ja buduję sobie teraz dom przecież.
Ta, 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 ta. Puśćcie coś na bocie. Oczywiście przyjemnego, nie chodzi jakiś yy, jazz czy coś w tym stylu, tylko Minecraft piosenki.
No to ja to zrobię, patrz.
Właśnie, który ten... Y... Biały, Coltrane czy Davis?
Co?
Coltrane czy, Dave, czy, czy Dave, Davis? Nie mów, że nie wiesz, o co chodzi.
Gdybym... Właśnie nie wiem.
To są, to jest dwóch naj, najwybitniejszych. Nie zna.
To nie są jednak tak wybitni, jeżeli człowiek o nich nie
No bo albo się słucha jazzu i zna się tak.
No ale ja nie słucham jazzu i dlatego powiedziałem, żeby żadnego jazzu nie było.
No.
Ja pier... To tak jakbyś, nie wiem, słuchał, zestawił, tak jakbyś zestawił A C D C z Pink Floydem.
I got fucking damn it.
Dobra, dawaj płotki, gość.
Ta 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 ta.
Dobra.
Mnie najbardziej co rozjebało do tej pory, to jest to, że on nie chciała go zranić, dlatego nie powiedziała nie, a teraz go zlewa i to dzieje.
Nie, bo po prostu ona nie wie, co o tym myśleć, więc ona sobie woli odreagować inaczej.
Masturbacją, co?
Halucynacja, masturbacja.
Ignacy, nikt nie... Nie każdy jest podobny do ciebie, człowieku.
<laughs>
Już tego nie robię.
Jak nie?
To po co się wypowiadasz?
No ty z Kamilem podobno tam spotykacie się w duecie i wzajemnie.
Tak. Tak. Ja to, ja to jedyne co robiłem, waliłem wino w szkole.
Diaksy!
Czekaj, co?
Diamenty! Ha!
Ja pierdolę.
Jezu, aż, aż mi orgazm, orgazm złapał.
Ej, ale kurwa! Ale fuck up! Ale żeśmy gafę je.
Co?
Co?
Jak chcieliśmy sobie nagrywki z tego serwera robić, to mogliśmy nie... Mogliśmy nic póki co nie robić, byśmy zaczęli nagrywać.
Już diamenty ktoś ma.
To co ty? Słyszysz, synek? Różycki!
No co?
Cholera jasna!
<laughs> Co?
Nie ma sensu już
Ale po co nagrywać na razie? Ma streamki.
w dupie... Ale ty nie ogarniasz chyba o co.
Nie no, ogarniam, ogarniam, tylko po prostu tak powiedziałem.
Tak, to o co?
Że mogliśmy nic nie ruszać, tylko od razu zacząć nagrywać, jeżeli chcieliśmy. Czyli od, od samych podstaw, kiedy nikt nic nie miał.
Dobra.
Kupię diamenty.
No jeżeli byłoby głosowanie, czy restartuje. Tamte kajtki i tak baraszkowe.
Hmm.
A w sumie idę po...
Ojoj! Ojoj, kanion znalazłem. Ojoj! I taki spory, ojoj.
Jezu, kto tu dołączył w ogóle?
Ja pierniczę, co za kanion. Diamenty kolejne! Fuck this.
A.
Winston Churchill to ten.
Piotrek. Jeszcze brakuje tu sierpina.
E, trochę lagi są w ogóle.
Nie dziw się. Przy takiej ilości ramów.
Jest.
Fuck! A.
A, bo jest
Jaki? Ile
<laughs> Mamo, mam dwa serduszka i siedem diaksów.
Weźcie, weźcie mnie tepnijcie, bo...
Eee.
G i N, G i N.
O kurna, diamenty. Osiem diamentów mam.
Wy... No i chuj, panowie. Weź mnie.
Nie może ty masz taki słaby komp.
Wiesz co, B podgubłem. Mówię po raz, nie wiem już chyba który, jak ja mam problem z tym Minecraftem i cały czas pierdolicie, że to jest problem z moim komputerem.
Gościu, heurystyka zakotwiczenia.
Kurwa, kto mnie bije?
Twoja stara.
Gdzie wy jesteście? Weźcie mnie tepnijcie czy coś. Się boję, tu, tu jest ciemno, kurwa, panowie.
Ej, Creeper gdzieś wybuchł.
Panowie, tu jest ciemno!
Masz matryps, bo tobie ufam, weź go tam wytepaj jak chcesz.
Kurwa, tu są zombie, panowie, szybko!
Masz matryps.
O.
Matrypsa nie ma na tym kanale, Pało!
On poszedł na kanał niżej? O ja pitole, czekaj chwilę.
Kurwa, tepajcie mnie!
No chwila, daj mi wyjść ze skini. Dobra, dobra.
czterdzieści.
O.
Chodź na górę.
Tu, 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 tu.
Ej, to na bocie leci ta muzyka, czy w Minecrafcie?
Na bocie.
Czemu puściliście te, tego?
Cholera!
E, klepiemy syna! E! Fuck, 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 to są dwaj, to są dwaj, to są dwaj!
Ja mam mordo dwa serduszka. Ja mam dwa serduszka, dlatego nie wychodzę.
O.
Ja mam pół!
<laughs>
Gdzie wy jesteście? A tam walą szkielety.
Dobra, będę.
A.
Dobra.
O, zaj, zajebiście.
To jest bezpieczniejsze nie miejsce, czyli niżej.
Masz jakieś może drewno? Życzenie?
Chodź, dam ci ile chcesz drewna.
Już mi biały rzucaj.
No kurna, no.
A nie, zabrał. No. Dobra. Dzięki. Macie na dole może jakiś ten, jakiś crafting, czy nie?
No, jak do mnie. A, dobra, bo no, na dole.
Jesteś na dole, śledziu?
Nie, ja jestem tam się bud...
Nie, śledziu jest y, przy domku swoim.
Aha, a tu macie już dom.
Jako jedyny.
A tu jest crafting biały, czy nie? Nie ma. Dobra.
Dobra, czekaj.